Dzisiaj kontynuujemy temat odporności psychicznej i zajmiemy się obszarem zaangażowania. I cóż to jest? Otóż obszar zaangażowania i osoby odporne psychicznie w tym obszarze reprezentują postawę dowiozę temat. To znaczy są to osoby, które zadeklarują się i zobowiążą, że coś zrobią, jakieś zadanie, jakiś projekt, jakieś duże wydarzenie, a z drugiej strony dadzą z siebie wszystko i dokończą to, do czego się zobowiązały, po prostu zrobią to. Zaangażowanie można by opisać jako wytrwałość, cierpliwość, konsekwencja, dążenie do celu, zorientowanie na ukończenie zadania. Jakby to wszystko, co charakteryzuje osoby, które pewnie znasz, zobowiązują się do czegoś i to robią. Obszar zaangażowania dzielimy na dwa obszary. Po pierwsze koncentracja na celu, a po drugie zorientowanie, koncentracja na dokończeniu zadania. Osoby odporne psychicznie w obszarze zorientowania na celu po pierwsze motywują się głównie celem, to znaczy dla nich najważniejszy jest cel. Ok, nieważne co będzie po drodze, najważniejsze jest miejsce, gdzie chcę dotrzeć i robię wszystko, żeby tam dotrzeć. I to jest ten drugi kawałek. To znaczy osoby odporne psychicznie w obszarze nastawienia na cel potrafią sobie ten cel wyobrazić, potrafią go sformułować, potrafią go sobie wizualizować, a dzięki temu wzmacniają swoją motywację dążenia do niego. Teraz przyjrzyjmy się dwóm skrajnym sytuacjom, to znaczy osoba maksymalnie nastawiona na cel i to jest odporna psychiczna w tym obszarze, albo osoba wrażliwa psychiczna w tym obszarze. Osoby nastawione mocno na cel, no to przede wszystkim wyznaczają sobie cele, potrafią sobie je zwizualizować, jak mówiłem wcześniej, potrafią je zdefiniować, ale też te cele pchają je do przodu. Takie osoby lubią być challenge'owane, to znaczy lubią dostawać różne zadania, różne testy, różne wyzwania, bo to je motywuje i nakręca do działania. Bardzo często też stawiają sobie i innym wysoko poprzeczkę i zazwyczaj tę wysoko postawioną poprzeczkę przeskakują, to znaczy osiągają to, co sobie zakładają. Natomiast osoby wrażliwe psychicznie w tym obszarze, no przede wszystkim kiedy widzą jakiś duży cel, czują się onieśmielone. W ogóle nie lubią celów, nie lubią zadań, nie lubią terminów. Okay? Próby, jakieś testy, zadania, egzaminy stresują te osoby i powodują, że się potrafią wycofać. Często te osoby też odwracają uwagę od celu. Mówią, no zrobiłbym coś, ale... I tu pojawiają się różnego typu wymówki. Takie osoby również mogą mieć takie przekonanie, takie myśli, że sobie nie poradzą z tym celem, z tym zadaniem, a przez to mogą całkowicie nieświadomie, a czasem świadomie sabotować cele i zadania, które otrzymały lub które same sobie wyznaczyły. Dlatego bardzo ważnym jest, żeby balansować pomiędzy tymi dwoma obszarami, bo jak mówiłem we wcześniejszych materiałach, jeżeli jeszcze nie oglądałeś wcześniejszych materiałów na temat odporności psychicznej, to na pewno zajrzyj na kanał i dwa poprzednie odcinki były na ten temat. Trzeba uważać, ponieważ każdy obszar ma ciemne strony, to znaczy z jednej strony może być dla nas dużą motywacją i dużym plusem, ale może też działać na naszą niekorzyść. I przyjrzyjmy się teraz, jakie obciążenia może za sobą nieść fakt, że jestem mocno zorientowany na cel. Przede wszystkim osoby mocno zorientowane na cel mają tendencję, żeby wyznaczać sobie za dużo celów, no bo one Te cele nakręcają te osoby, więc lubią mieć dużo celów. Dwa, mogą przez to nastawienie na cel onieśmielać innych ludzi. To znaczy mogą powodować, że inni ludzie będą się czuć trochę gorsi albo że nie dadzą rady. Mogą również przytłaczać innych ludzi ilością zadań i celów do wykonania. Czasami zdarza się, że takie osoby mocno nastawione na cel mają trudność z priorytetyzacją zadań, czyli nie wiedzą, które jest ważniejsze, które jest mniej ważne, no bo jest kilka ważnych celów, a często pilnych, no i teraz, który jest najważniejszy, od którego zacząć. No i jeszcze takie dwie ciemne strony. Po pierwsze, osoby mocno nastawione na cel czasami zapominają o tym, jak coś zrobić, to znaczy myślą, co chcą zrobić, ale zapominają, jak to zrobić, czyli zapominają o planowaniu, zapominają o ustalaniu jakichś szczegółów, o sprawdzeniu, jak jakieś czynności należałoby wykonać, no i często przepalają po prostu swój czas, bo realizują cel, ale po drodze popełniają tyle błędów, że trzeba to poprawiać. No i ostatni element związany głównie z zarządzaniem, a jak wiesz, te moje filmy są nastawione na osoby zarządzające, na przedsiębiorców, więc w kontekście zarządzania osoby nastawione na cel często zapominają, że inni ludzie nie mają tak samo, to znaczy mogą nie być tak bardzo nastawieni na cel, no i wtedy mamy kłopot, bo ja jestem nastawiony na cel, ty nie, więc ja cisnę, a ty czujesz się skrępowany. No i jeszcze jeden taki wątek zarządzania ludźmi, no często takie osoby, kiedy wyznaczają jakieś cele, wyznaczają zadania, to skupiają się bardziej na liczbach niż na ludziach. To znaczy ważny jest wynik sprzedaży, dobra? A to, że masz jakieś problemy, na przykład prywatne czy ogólnie zawodowe, no to nie jest ważne. Ważny jest cel. I tu trzeba uważać, żeby nie przesadzić. I teraz dwie wskazówki dla osób zarówno po tej stronie, które są mocno na cel, jak i te, które w tym obszarze są bardziej wrażliwe. Otóż pierwsza osoba, które są mocno nastawione na cel, jeżeli jesteś taką osobą, to zadaj sobie proste pytanie. Czy przypadkiem nie biorę na siebie za dużo zadań, celów, spraw, ok? I czy przypadkiem nie realizuję czegoś za kogoś? I to jest pierwsza podpowiedź dla osób, które są mocno nastawione na cel. Natomiast po drugiej stronie dla osób wrażliwych warto sobie zadać inne pytanie. Dlaczego cele mnie onieśmielają? Ok? Z jakiego powodu te konkretne cele lub zadania są dla mnie trudne, są dla mnie wyzwaniem? I tutaj dostaniesz jakąś odpowiedź, nie jestem w stanie teraz zdefiniować jaką dokładnie, ale kiedy ją zdefiniujesz, to zastanów się, w jaki sposób mogę małymi kroczkami dążyć do celu, ok? Być może nie warto zaczynać od jakichś dużych spraw. Zastanów się, jaki może być pierwszy mały krok w pracy z tym, że cele Cię onieśmielają. Kiedy odpowiesz sobie na te pytania, to po prostu zacznij działać. Teraz przejdźmy do drugiej części obszaru zaangażowania. Otóż jest to nastawienie na ukończenie zadania. Ten obszar pokazuje, co osoba mocno nastawiona na ukończenie zadania jest w stanie zrobić, żeby dowieść to, do czego się zobowiązała. To jest bardzo ciekawy obszar, bo czasami bywa tak, że ktoś nie będzie dobry w wyznaczaniu celów, czyli raczej woli dostawać cele od kogo innego, a i tak będzie się starać ze wszystkich sił, żeby je zrealizować. I tutaj również, tak jak poprzednio, mamy dwie skrajności. Z jednej strony mamy osoby mocno odporne psychicznie i nastawione na ukończenie zadania, No a z drugiej strony mamy osoby, które są w tym obszarze bardziej wrażliwe. Osoby odporne psychicznie w tym obszarze przede wszystkim są skoncentrowane. Okay? Potrafią określać priorytety po to, żeby odhaczać zadanie jedno po drugim. Potrafią również angażować innych ludzi. Potrafią dać siebie i zespołu naprawdę dużo, żeby zrealizować to, do czego się zobowiązały. Po drugiej stronie mamy osoby wrażliwe psychicznie, które często odkładają, przekładają zadania, unikają celów, unikają zadań, odwracają uwagę od tych celów i od zadań. Może im brakować samodyscypliny, niezbyt dobrze reagują, kiedy ktoś przyciska, naciska, żeby wreszcie skończyć ten temat. Mogą również minimalizować swoje zaangażowanie, mogą minimalizować zadania, minimalizować cele tylko po to, żeby jak najłatwiej albo jak najpóźniej je zakończyć. No i podobnie jak w poprzednim przypadku mogą sabotować swoje działania, no bo po prostu to wszystko ich przytłacza. Jak widzisz, tutaj znowu mamy dość dużą dysproporcję, ale trzeba uważać, żeby nawet będąc osobą odporną psychicznie w tym obszarze, nie wpaść w pułapkę. Jaka to pułapka? Przede wszystkim to, że możemy, będąc osobą odporną, pominąć ważne kwestie za cenę dokończenia zadania. To znaczy dokończę zadanie za wszelką cenę, ale pewne rzeczy pominę, no i będzie niedorobione. Takie osoby również się przepracowują, to znaczy za wszelką cenę chcą dokończyć. Czasem wpadają w perfekcjonizm i przez to mają dużo spraw na głowie, no i są mega zajęte, a i to <laughs> prowadzi do przepracowania, czasem nawet do pracoholizmu. Takie osoby bywają również niespokojne, nie potrafią zasnąć na przykład dopóki czegoś nie skończą. A inni ludzie mogą to wykorzystywać, ok? I uważać, że taka osoba jest zawsze gotowa do pracy, zawsze gotowa, żeby coś skończyć, no i mogą wrzucać po prostu takim <laughs> osobom coraz więcej zadań, coraz więcej tematów. Klienci również mogą to wykorzystywać w kontekście nas, przedsiębiorców, i po prostu próbować nam dorzucać tylko po to, żebyśmy dokończyli. Takie osoby mogą również osiągać swoje cele kosztem innych ludzi i mogą zrobić jeszcze jedną niebezpieczną rzecz w kontekście zespołu, to znaczy być nietolerancyjnym dla osób, które mają trudności z dokańczaniem zadań. I to będzie oczywiście prowadziło do tego, że tamte osoby będą zniechęcone, będą niezmotywowane, będą coraz mniej chciały się angażować. Dlatego przestrzegam, bądź tutaj ostrożny, ostrożna, podejdź do tego na spokojnie. I parę podpowiedzi, to znaczy dla osoby odpornej psychicznie, która ma mocne nastawienie na dokańczanie zadań, warto sobie zadawać takie pytanie, szczególnie kiedy jesteś przeciążony czy przeciążona, warto sobie zadać pytanie, ok, czy przypadkiem nie biorę na siebie za dużo zadań? Czy przypadkiem nie chcę na siłę dokończyć czegoś, co może poczekać do jutra? I tutaj pytanie pomocnicze, co się stanie, jeśli nie skończę tego dzisiaj? Albo jeśli nie skończę tego w tym tygodniu? Zazwyczaj odpowiedź brzmi nic, ok, no ale warto sobie takie pytanie zadać. I podpowiedź dla osoby, która ma wysoką wrażliwość w tym obszarze. Podstawowe pytanie, dlaczego nie dokańczam zadań? Lub patrząc na konkretne, dlaczego nie potrafię tego dokończyć? I tu mogą być dwa obszary. Po pierwsze, Czy mam za dużo na głowie, że nie jestem w stanie tego dokończyć, czy jest jakiś inny powód? A jeżeli jest jakiś inny powód, no to zadaj sobie pytanie, dlaczego tego nie robię? Jaka jest przyczyna? Co mnie blokuje? Co mnie ogranicza? Co mi przeszkadza? I kiedy dostaniesz tę odpowiedź, no to w pewnym sensie już odkrywasz przyczynę i teraz to trzeba zrobić, po prostu ją wyeliminować. Pamiętaj również, że jeżeli zechcesz, to możesz wykonać test odporności psychicznej. W opisie do tego materiału znajdziesz link i kiedy wykonasz ten test, to potem zdzwaniamy się na konsultację godzinną, podczas której omawiamy wyniki. Ja już konkretnie podpowiadam, co w jakim przypadku możesz zrobić. To znaczy badamy, jakie są Twoje mocne strony i gdzie masz wysoką odporność psychiczną i z drugiej strony jaka jest Twoja wrażliwość psychiczna i co możesz z tym zrobić, jak możesz popracować nad tym obszarem, żeby być efektywniejszym, skuteczniejszym, bo pamiętaj, że rozwój odporności psychicznej może zwiększyć Twoją efektywność i skuteczność nawet o 25%. W tym materiale to tyle, dlatego jeżeli Ci się podobało, to koniecznie daj lajka, zasubskrybuj mój kanał, dzięki czemu będziesz otrzymywać regularnie informacje na temat nowych materiałów wideo. Oczywiście możesz też udostępnić ten materiał znajomym. Daj im szansę, niech mogą popracować nad sobą. Tymczasem do zobaczenia w następnym nagraniu. Cześć!